Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. Ja wiem, że zeszłej nie było, ale postaram się, żeby te już były. Wiem, że za każdym razem tak mówię, ale no nieważne. Wiem, że wy wiecie, że to tak właśnie u mnie wygląda. Mam nadzieję, że się poprawi. No nic, słuchajcie, jedziemy zobaczyć sobie te nowe konie. Ja się już o nich trochę nasłuchałam i naczytałam wcześniej. Dużo ludzi narzeka, że w ogóle wybrali te, które już kiedyś były i to jest trochę dziwne, bo wiem, że było dużo innych opcji gdzieś tam na YouTubie angielskim też to sprawdzałam. Były nawet chyba jakieś pogłoski o koniach, gryfach, więc no dziwię się, że zostały wybrane akurat te. No i słyszałam, że bardzo, bardzo, bardzo są rozpikselowane. W ogóle te pająki. Ja wiem, ja, ja wiem, że one kosztują miliony monet, ale chcę to zobaczyć na własne oczy. To jest, ja nie wiem. Czy ty, czy ty... trzysta pięćdziesiąt starcoinsów, to jest połowa za konia. Oni zwariowali. Ja muszę je zobaczyć z bliska, czy to jest w ogóle warte tej, tej ceny. To znaczy nie jest warte, no ja wiem już od razu, ale... Pokaż się. No dobra, one są słodkie. <laughs> Oczy mają słodkie. One są też takie brzuskowe jakby. Czekaj, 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 koń, byś mógł na chwilę zniknąć. Nie no, o, aha, bo co to jest w ogóle? On ma też oczy na odwłoku, czy co? A nie, to są te takie, jak się mówi w drewnie, jak są te takie... No, pewnie napiszecie w komentarzu. Dobra, tu jest ten też za trzysta pięćdziesiąt. On... Byś mogła tak na chwilkę? Na chwilkę tylko. Mogę? O. Nie, nie chciałam ciebie zobaczyć. Ja chciałam pajączka zobaczyć. O Jezus. Pokaż się. Mm, Okej. On też ma to, to. On wygląda jakby pękł w ogóle. No trochę tak. Pękł. No, pękł ci odwłok. Ale dobra, spoko. trzysta pięćdziesiąt za tego pająka, no nie. A ty tam się dobrze zabawisz, Anastazja. Okej. Okay. No tak. Ta rozciągająca się grzywa jak u Mustangów w ogóle na początku. Czy on ma liście w uszach? Tak, on ma liście w uszach. <laughs> Okej. Okej, no, no nie wiem. Ja za tymi magicznymi końmi nie przepadam. Jedynym, który mi się podobał tak bardzo, bardzo magiczny, to był ten fryz, co się zamieniał w smoka tak jakby. To, to on był spoko. I też chciałabym zobaczyć te rozpikselowanie, o którym mówiliście. Nie, no nie jest aż tak źle. Dobra, jest bardzo źle. Tutaj tak z bliska.
No nie, no nie ma tragedii, bo tam widziałam, chociaż to zależy też, czy jak... Dyskoteka. <laughs> Jak wy widzicie na filmiku, ale nie, no nie masz takiej tragedii. Wiadomo, że no jak się przybliży mocno, to jest, ale tak poza tym, no nie wiem, ja nie jestem za... Czy ja mogę jeszcze zobaczyć normalną wersję tego konia? Mogę. No i normalna wersja jest dużo, <laughs> dużo ładniejsza. Dobrze, że w ogóle zmienili to w aktualizacji, że można sobie teraz wybierać, kiedy ten koń jest magiczny, a kiedy nie. Bo nie wiem, czy starsi gracze pamiętają, ale te konie się same zmieniały kiedyś, kiedy chciały. Okej, to jest ten, którego normalna odmiana mi się bardzo podoba, bo jest bardzo podobny do Deja. Ale no, te oczy się nie zmieniają. Trzykolorowa grywa, spoczko, taki błanek. No generalnie okej, ale nie wiem, wolałabym wydać... Aha, bo on ma taką dziwną teksturę tej sierści, nawet jak jest taki normalny. Taką tygrysią troszkę. Spoko, no taki typowy błany koń. Fajnie, że ma tutaj te pręgi, te paski. Spoko, fajnie. O, pręga grzbietowa nawet jest. Okej. Fajnie. Ale no, no, no nie, no to nie są konie dla mnie. Nie, jakby ja nie jestem za, za magicznie oczkami. To są te motylkowe. One były ostatnim razem chyba. W ogóle z tymi magicznymi końmi to jest tak, że kiedyś było mówione, że o, magiczne konie wyjdą raz, już więcej ich nie będzie, kto je kupi, to będzie miał takiego um, ekskluzywa, takiego, które już później nie będzie dostępne, a później one właśnie wychodziły za każdym razem, kiedy były magiczne konie, więc... A, tu jeszcze są od nich te sówki, okej. Moment, moment, ale ona... Ojejku, ta sowa jest fajna. Pewnie kosztuje znowu miliony. Mo... Ona tak fajnie głową rusza! czterysta sarkońców. O, ja bym ją kupiła za tyle. Pokaż, jak tą głową robisz tak fajnie. Ona... Sowy mają dwa palce? Trzy palce? Cztery? Nie wiem, nie widzę. Cztery chyba. Ona tak śmiesznie robiła. Nie teraz. Kurczę, ja na to zaczekam. O, o, o! <laughs> Szkoda, że jest niebieska. A tak skrzydełkami zrobisz, jak robiłaś wcześniej? W ogóle, wow, te skrzydełka jakie fajne. No dawaj. O! Aj, nie zdążyłam. Ale lama. No trudno. No bo tą mewa to taka tam... No mewa jak mewa. Ona nic specjalnego nie robi, po prostu jest różowa. Ale ty jakbyś tak fajnie jeszcze raz... No i... Mam cię. Okej. No i tutaj też jak przybliżymy, to są te piksele. Nie ma co narzekać.
Jak się komuś podoba, to spoczko. No i ja, moim zdaniem to jest trochę takie niepotrzebne. Ale właśnie, bo miałam powiedzieć, bo za tydzień będzie fajna aktualizacja. Bo nie wiem, czy wy wiecie, ale będzie można w końcu dodać wiek i płeć naszego konia. Także to jest akurat spoko, czekam na tą aktualizację. W następnym tygodniu to już będzie, więc, więc szybciutko. No i chyba to już wszystko. Jeśli chodzi o tą aktualizację, to już nic więcej nie ma. Tak patrzę jeszcze tutaj, co na stronie jest, ale no już nic, nic więcej. No to co? No to dajcie znać koniecznie, czy jakiegoś kupiliście. Ja się na razie nie, <laughs> nie zabieram za kupowanie koni. Zresztą na razie mnie nie stać, na razie nie... No, no na pewno nie kupiłabym magicznego, gdybym miała już jakiegokolwiek kupić, to, to na pewno nie tego. No ale czekam na waszą opinię, dajcie znać w komentarzu. No a ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!